Naprawdę wierzycie w te bajki, że po ukończeniu 33 roku życia orki wchodzą na emeryturę i idą uprawiać rolę gdzieś na północy? Jeśli chcecie dowiedzieć się prawdy, słuchajcie dalej. Przez wiele stuleci orki były trzonem militarnej potęgi imperium. Były również prawdopodobnie jego największą słabością, z ciągle narastającą wśród nich urazą z powodu traktowania ich jak niewolników i jednorazowych pionków. Przez dowodzenie ich przez przywódców, do których mieli niewielki szacunek, słabych, tchórzliwych magów, okrutnych generałów oraz zniewieściałą szlachtę. Wielu ostrzegało, że pewnego dnia orki zerwą swoje łańcuchy i kajdany i powstaną, aby szukać krwawej zemsty na swoich oprawcach. Jednak nikt w imperium, od którego cokolwiek coś zależało, nie słuchał tych ostrzeżeń. Zawsze pojawiał się jakiś wróg do pokonania. Zwierzę ludzie, którzy najeżdżali pogranicze, wybuchało powstanie w Konfederacji 9 Miast. Czy pojawiało się wszechobecne na północy zagrożenie ze strony Wielkiego Pustkowia. Orki są płodne. Są zdolne do rozmnażania się i dojrzewania w niezwykle szybkim tempie. Początkowo postrzegano to jako atut. Imperium mogło je wysyłać w najbardziej niebezpiecznych sytuacji, nie martwiąc się o straty, ponieważ nowe pokolenie było gotowe do walki w zaledwie kilka krótkich lat. Jednak gdy imperium okrzepło, a wiele zagrożeń dla jego bezpieczeństwa zostało zlikwidowanych, a populacja orków rozkwitła, stało się to problemem. Wiele osób zaczęło obawiać się, że wkrótce orków będzie za dużo. Za dużo, by ich wyżywić, utrzymać i co gorsza, za dużo, żeby je kontrolować. Dlatego Rada Doradców cesarza opracowała makabryczny plan, który pozwala kontrolować populację orków i utrzymywać zaopatrzenie armii. Ten plan został nazwany ostatecznym rozwiązaniem kwestii orków. Powiedziałem o nim we wcześniejszym fragmencie. To edykt, który powoływał tak zwane emerytowane orki i wysyłał na emeryturę każdego osobnika po 33 roku życia. Te emerytowane orki były ładowane w karawany, są ładowane w karawany i wysyłane na północ. Nigdy jednak nie zostaną uwolnione. Obiecanych farm nigdy nie zobaczą.
Zostają spędzane do ogromnych obozów, a później wykonuje się na nich egzekucje. Ich ciała są mielone na papkę, mączkę i mieszane jest to z ziarnem, które następnie jest wysyłane jako pasza dla armii orków Imperium. Taka jest prawda, taka jest ponura praktyka, rzeczywistość, która trwa setki lat. Krążą w Imperium pogłoski o ostatecznym losie orków. Większość jednakże uznaje te historie za zbyt makabryczne, zbyt okropne, aby mogły być pomysłem ich wspaniałego imperium. Nie mówiąc już o akceptacji tego pomysłu i sposobu, w jaki to można zrealizować. Jeszcze bardziej niepokojące jest to, że wielu obywateli imperium to po prostu nie obchodzi. Nie obchodzi ich, czy te pogłoski są prawdziwe, czy nie. Orki przecież są niewiele lepsze od zwierząt i z pewnością nie zasługują na współczucie albo troskę. Od pierwszych dni stworzenia orków Imperium uznało, że przydatnym będzie mianowanie najbardziej godnego orka królem lub królową, przez którego cesarz i jego doradcy będą mogli komunikować się z niewolnikami. Ostatnim, który został mianowany królem, jest niejaki katorżnik. Potężny, wielokrotnie odznaczony i niezwykle elokwentny, nawet jak na orka, młody osobnik, który jest częstym gościem na dworze cesarza Erasa IX. Jednakże cesarz i członkowie jego dworu często z orczego króla kpią. W żaden sposób nie okazują mu szacunku. I tylko więź posłuszeństwa, mroczna klątwa Ahrimana trzyma go niezłomnie lojalnym względem alabastrowego tronu. Jest jednakże jeden członek cesarskiego dworu, doradca samego cesarza, biskup kultu nowego Boga, który okazuje katorżnikowi życzliwość i szacunek. Został wysłany do Kejkras przez matkę przełożoną ze Świętego Królestwa, która ma nadzieję uwolnić orków spod kontroli Imperium, a następnie podporządkować je sobie i oczyścić ich dusze ze splugawienia. Aby uczynić ich oddanymi krzyżowcami nowego Boga. Z tą misją matka przełożona wysłała biskupa do Kejkras, by stanął przed cesarzem i przekonał go do zakończenia straszliwego zniewolenia i przekonał go do oddania armii orków w jej ręce, aby ta mogła nawrócić ich na krzyżowców. Oczywiście, jak się możemy domyślać, cesarz odmówił tak absurdalnemu żądaniu. Biskup zatem zmienił taktykę i próbował wbić klin między orki a tron. Zaczął nawracać ich z ich pogańskich wierzeń na światło nowego Boga. Wierzył, że przy odpowiedniej presji orki zażądają uwolnienia z niewoli, a następnie przyjdą do Świętego Królestwa jako dobrowolni poddani. Życzliwość względem orczego ludu zyskała mu szacunek, życzliwość biskupa zyskała mu szacunek orczego króla, a czasem także jego przyjaźń. Biskup zaczął w pewnym momencie naciskać na katorżnika, by ten sam się nawrócił i pomógł mu nawracać pozostałe orki. Katorżnik jednakże odmówił, twierdząc, że nie odda swojego ludu kolejne łańcuchy zniewolenia. Tym razem od Boga, którego uważał, i tutaj cytuję, za fałszywego i małostkowego. To bluźnierstwo na tyle wzburzyło biskupa, że ten nierozważnie zdradził orczemu królowi straszną tajemnicę o losie, jaki czekał wszystkie orki w służbie imperium. Ta wiadomość niesamowicie wstrząsnęła katorżnikiem. Ale jeszcze bardziej zszokowany był faktem, kiedy zdał sobie sprawę, że w jakiś sposób wiedział, że to prawda. Wiedział, że to mrożąca krew w żyłach prawda, którą czuł w każdej komórce swojego ciała. Przepełniony niewypowiedzianą wściekłością orczy król ruszył do sali tronowej, wyłamał jej drzwi, odrzucił na bok orków strażników, którzy stanęli mu na drodze. Za nim biegł biskup, który zdał sobie sprawę z tego, co zrobił, krzyczał, błagał, prosił, by ten się zatrzymał, ale nie był w żaden sposób zatrzymać orczego króla. Katorżnik stanął przed cesarzem i powiedział mu, co rzekł mu biskup. Zblazowany i lekceważący cesarz rozejrzał się po członkach swojego dworu, uśmiechnął się i odpowiedział katorżnikowi trzema słowami. I co z tego? W chwili, w tym momencie przerażająca prawda została potwierdzona. Magiczne więzy Ahrimana na katorżniku zostały zerwane. Bez najmniejszego wahania orczy król wszedł na podwyższenie tronu, owinął swoje łapy wokół szyi zaskoczonego cesarza. Uniósł go wysoko nad tronem i zacisnął dłonie, patrząc w jego oczy.
Zarówno członkowie dworu, jak i orczy żołnierze zamarli w miejscu z rozdziawionymi ustami, patrząc w osłupieniu, jak orczy król dusi cesarza. Coś, co nigdy nie powinno mieć miejsca. Coś, co nie było według nich możliwe. Gdy nogi cesarza przestały kopać, jego ręce przestały drapać łapę katorżnika, a ramiona opadły bezwładnie na boki, orczy król odwrócił się i rzucił nim niczym złamaną lalką na podłogę przed tronem. Biskup, który dziko krzyczał i wrzeszczał, gdy ork dusił cesarza, teraz milczał, patrząc na martwe ciało u swych stóp. Powoli podniósł oczy, pełne łez i strachu, by zobaczyć niezmienny, kamienny wzrok katorżnika spoczywający na nim. Bez słowa, jednym szybkim ruchem, orczy król dobył swojego ogromnego miecza i machnął nim, ścinając głowę biskupa tam, gdzie ów stał. Zanim jego głowa upadła na podłogę, katorżnik zasiadł na alabastrowym tronie. Członkowie cesarskiego dworu uciekli z przerażeniem z sali tronowej. Orczy król rozejrzał się po każdym orku w pomieszczeniu, widząc, że doświadczają tego samego objawienia, które on już przeżył, że nie byli już dłużej niewolnikami ludzi, że moc klątwy Ahrimana została wreszcie złamana. Katorżnik zdał sobie sprawę także z tego, że każdy ork w sali nadal patrzał na niego jak na króla. Bez tchu, czekając na jego rozkazy. I zdał sobie sprawę, że ani nie miał, ani nie potrzebował żadnej magii, aby utrzymać ich posłuszeństwo. Wbijając swój miecz w podłogę, wskazał na zniszczone drzwi. Idźcie i oczyśćcie pałac z ludzkiej zarazy. Powiedzcie każdemu orkowi, którego spotkacie, aby robił to samo, gdziekolwiek się znajdzie. W mgnieniu oka orczy żołnierze ruszyli do ataki. Ich wojenne krzyki wstrząsnęły samymi fundamentami pałacu. W ciągu godziny wszyscy mieszkańcy zostali zabici, a ich ciała zostały przeciągnięte poza mury pałacowe, wywleczone na ulice stolicy. Jak z tym widzicie, w Cieniu Władcy Demonów historia orków i historia Imperium jest nierozerwalnie ze sobą związana.
Imperium nie osiągnęłoby tego, co ma, bez orków. I orki nie powstałyby, gdyby nie Imperium. Ale teraz najwspanialsza i najpotężniejsza cywilizacja tych krain chyli się ku upadkowi. Cesarz nie żyje, uduszony przez katorżnika, który zagarnął alabastrowy tron dla siebie. Rebelia w stolicy odbiła się echem w całym imperium. Orki powstają przeciwko swoim panom, a kraj przemierzają rozwścieczone tłumy, paląc, grabiąc i zabijając wszystko, co stanie im na drodze. Do głębokich lasów i dzikich ziem wlegają zwierzoludzie, a trolle i olbrzymy wznowiły swoją odwieczną wojnę przeciwko Ferii. Co najgorsze, kultyści oddani władcy demonów także się rozzuchwalili i coraz śmielej działają, by przyspieszyć nadejście ich straszliwego pana. Uchodźcy kierują się ku miastom, chroniąc się w ich murach, znosząc biedę i przeludnienie w nadziei, że jakimś cudem uchowają się przed zagładą, której cień spowija świat. Porządek chwieje się w obliczu rebelii. Władcy miast chowają się w domach. Szlachta zamyka się w swoich zamkach, głucha na błagania ludzi za bramami. Nastały mroczne czasy, a wielu uważa wręcz, że są one początkiem ostatniej ery ludzkości. Moi drodzy, chciałbym życzyć Wam wesołego Orktobera. I pamiętajcie, nie liżcie żółtego śniegu. Cześć.
Jeśli podobał Ci się ten materiał, możesz wesprzeć nas na platformie Patronite. Pamiętaj, że nawet 5 zł robi dla nas dużą różnicę. A obok pojawiły się propozycje naszych innych filmów, do których serdecznie Cię zapraszamy. A jeżeli nie masz wolnych środków, to pamiętaj, że komentarz i łapka w górę w zupełności wystarczą.